Jest rok 2220. Ludzkość przeżyła trzecią wojnę światową. Na Ziemi pozostało tylko kilka tysięcy ludzi. Zostali oni rozlokowani w 5 najważniejszych miastach świata, po jednym na każdy kontynent. Ameryka Północna – Mexico City. Ameryka Południowa – Brazylia. Australia – Sydney. Azja – Tokio. Europa – Kołobrzeg. Światowy Urząd Regulacji Aktywności Kolektywu, w skrócie Siurak, uznał, że przyczyną niepokojów na świecie od zawsze było myślenie. W związku z tym rząd światowy zakazał myślenia przekraczającego zapewnienie podstawowych potrzeb człowieka. Dotarliśmy do informacji, że dzięki zastosowaniu najnowszych technik rząd wysłał w przeszłość swoich żołnierzy w celu pojmania i sprowadzania ludzi, których obarczył największą winą za rozprzestrzenianie się szkodliwego i zaraźliwego zjawiska, jakim jest myślenie filozofów. Dotarliśmy do nagrań z przesłuchań i będziemy je Państwu pokazywać. Przesłuchania te odbywały się w największej aglomeracji współczesnego świata, Kołobrzegu. Jeśli nie chcecie, żeby zjawisko wyciągania samodzielnych wniosków także Was opętało, prosimy o zrezygnowanie z dalszego oglądania. Grozi ono nieodwracalnymi zmianami w mózgu.
Dzień dobry, panie Karolu. Twoje myśli są kojarzone z politycznym systemem komunistycznym i muszę ci powiedzieć, że nie jest to skojarzenie pozytywne. Komunizm skrzywdził, że tak się łagodnie wyrażę, miliony ludzi. Państwo rosyjskie oparło na twoich myślach swoją politykę i pociągnęło to za sobą wiele złych rzeczy.
Zawsze twierdziłem, że Rosja jest niebezpieczna i należy na nią uważać. Żyłem w XIX wieku, kiedy Polski nie było na ówczesnych mapach Europy, ale w pełni popierałem dążenie Polski do niepodległości. To Polska właśnie była zaporą, która powstrzymywała zakusy Rosjan do rządzenia Europą. Organizowałem zbiórki dla polskich emigrantów, mimo że ówczesne władze mojego kraju stanowczo mi to odradzały. Niezrozumiałe dla mnie było, jak państwa zachodnie mogły nie reagować na politykę Rosji wobec Polski, co także w późniejszym czasie działo się niejednokrotnie. Smutne.
I abstrahując od polityki, powiedz mi, kim dla ciebie jest człowiek? Co stanowi jego wartość? W którym kierunku powinien podążać jego rozwój?
Istotą człowieka jest praca, to ona pozwala mu się realizować, a przez to osiągnąć szczęście. Posiada ona swój wymiar społeczny. Poprzez pracę właśnie powstają relacje między ludźmi. Współpracownik staje się bliską osobą dla człowieka, dzięki czemu jednostka ludzka nie czuje się samotna. Poprzez pracę człowiek może się wewnętrznie realizować. Jednostka ludzka jest sednem, a zarazem wytworem stosunków społecznych i właśnie dlatego tak widoczne są w niej skutki zmian tych stosunków.
No to chyba kapitalizm nie przypadł ci do gustu. Nie uważasz, że praca ludzka powinna być różnie wynagradzana, bo po prostu przynosi różne efekty? Czym innym jest praca, powiedzmy, piekarza, a czym innym astronauty.
Po pierwsze, bez piekarza astronauta nie miałby co jeść. A tak już na poważnie, tu chodzi o podejście do samej pracy. Praca w systemie kapitalistycznym traci swój charakter. Człowiek staje się tu bowiem coraz bardziej wyobcowany, przez co traci swoje wewnętrzne ja. Jego istota umiera w maszynie, której staje się częścią. Praca w systemie kapitalistycznym została wyjałowiona z wszelkich wartości, które ze sobą niosła. Człowiek stał się elementem przemysłu i gospodarki produkcyjnej.
Ale głównym powodem rozwoju ekonomii kapitalistycznej nie jest spełnianie się człowieka poprzez pracę, a chęć zdobywania coraz większych zysków.
I to należy zmienić. Człowiek przez takie spojrzenie na świat staje się wyalienowany. Nie jest już ważny, jest zepchnięty na plan dalszy. I to jest zło współczesnego świata. Praca straciła uspołeczniający charakter. Dziś niegdysiejszy partner jest tylko konkurencją, od której należy okazać się lepszym. Porządek taki niszczy relacje międzyludzkie, zabija współdziałanie. Samorealizacja nie gra już żadnej roli.
Ale dzięki temu rozwija się świat, rozwijają się ludzie, a ich życie jest prostsze niż kiedyś.
Ale także wytwarzany produkt traci wartość. Powinien on bowiem zawierać odwzorowanie możliwości, potencjału, czy po prostu zdolności jego twórcy. Praca taka poza tym ogranicza człowieka. Wyznacza mu bowiem zakres i formę działania. W dodatku relacje między ludźmi przypominają raczej transakcje lub z drugiej strony zwierzęcy instynkt, a powinny mieć zupełnie inny charakter. Powinny stać się wewnętrznym spełnieniem człowieka. Twórca kapitalistyczny nie dostrzega już tego. Pracować znaczy dla niego przede wszystkim zarabiać pieniądze. Alienacja ogarnęła całościowo życie ludzkie.
Brzmi to strasznie pesymistycznie. Naprawdę uważasz, że dla człowieka nie ma już ratunku?
Tego nie powiedziałem. Powiem więcej, jest to całkiem normalne. Jest to kryzys, ale kryzys, który ludzkość musi przejść. Wszystko to dzieje się z powodu świadomości kapitalistycznej. Własność prywatna, konkurencja, władza pieniądza. Są to czynniki, przez które natura ludzka ulega degradacji.
Po tym etapie jednak nadejdzie okres, kiedy ludzie uzmysłowią sobie swą alienację i ją odrzucą. To naturalne przejście.
Czy to takie proste?
Nic w życiu nie jest proste, a poważne zmiany już chyba najmniej. Całkowita dezalienacja wymaga osiągnięcia odpowiedniej pracowitości i świadomości. Dopiero wtedy w ramach komunistycznej wspólnoty człowiek będzie mógł działać w sposób twórczy i uspołeczniony. I wtedy dopełni się jego egzystencja. Nie stanie się to jednak samoczynnie. Do odrzucenia alienacji w społeczeństwie potrzebny jest czyn rewolucyjny. Czynu tego dokonają robotnicy, proletariat, ponieważ oni najbardziej odczuli skutki alienacji.
To czemu byłeś tak negatywnie nastawiony do religii? Niejednokrotnie na przestrzeni wieków ludziom ona pomagała w chwilach kryzysu.
No chyba żartujesz. Religia? Religia jest niczym innym niż narkotykiem zniewalającym ludzi. Opium dla mas. Wynika ona bowiem z wyobcowania społecznego. Oparcia należy szukać w innych ludziach, w wspólnocie, w pracy, w realizowaniu rozwoju. Religia jest tylko entuzjazmem, który usprawiedliwia świat i pociesza człowieka, ale w konsekwencji oszukuje go. Wykorzystując marzenia człowieka o lepszym świecie, wprowadza go w błąd, bo służy tak naprawdę tylko usprawiedliwieniu niedoskonałości istniejącego świata. Gdy zmienią się stosunki społeczne, marzenia zawarte w religii nie będą człowiekowi potrzebne. Nieprawdziwe poczucie szczęścia, którym ona go obdarza, zostanie zastąpione przez szczęście prawdziwe. Jedyne, co może po nas pozostać, to tylko efekty i pamięć po naszej pracy.
A myślisz, że świat może stać się lepszy? Człowiek jest tylko nieistotnym elementem wszechświata.
Problem tkwi w braku świadomości ludzi, w jakiej sytuacji się znajdują i tego, że nie wierzą w to, że mają realny wpływ na zmiany. Myślmy, nie podążajmy za pieniądzem, rozwijajmy się. Nie wierzmy ślepo w prawdy objawione. Sami odpowiadamy za własne życie. Żaden absolut nie istnieje. Pracujmy, ale nie w atmosferze obowiązku. Człowiek stał się niewolnikiem. Praca powinna być czymś, co daje mu spełnienie, realizację siebie, w trosce o siebie i o innych. Nie bądźmy trybikami w maszynie, która nas wyzyskuje, wyciska z nas soki. Należy zmienić sposób myślenia. Praca tworzy człowieka, a nie zmienia go w nieświadomy, niemyślący element wielkiej fabryki zarobku i wyzysku.